Cześć! Dzisiaj poskładamy radio, ale to będzie trochę ambitne, bo to będzie radio na sto czterdzieści pięć megaherców. Powinno i odbierać, i nadawać. Jak będzie, to się okaże, <laughs> bo jeszcze nie zacząłem, ale jak skończę, to mam nadzieję, że faktycznie będzie super działało. Interfejs jest poskładany. Właśnie to radio jest troszeczkę jakby z klocków, więc to czy się prosto je da zbudować, to się okaże. Natomiast no nie ma tutaj tak dużo roboty i tak dużo lutowania i nie wiadomo czego. Dlatego sprawdźmy, jak mi pójdzie. Zapraszam do oglądania. W ogóle to dostałem dużo fajnych rzeczy w ostatnim czasie. Dostałem od radiowo aktywnego wlepę. Dostałem od Wajchy fajne wycinki, wypalanki. Z klubu też. A już jest tego powoli tak dużo, że chyba zrobię sobie taką ściankę. Taki <laughs> ołtarzyk. Ale no coś takiego by się przydało, żeby gdzieś to umiejscawiać. Będę musiał, ponieważ to jest podkładka, tutaj pod kubek, to przeciągnę to olejem lnianym, żeby nie zachodziło płynami, żeby się fajnie dało to, to potem domyć i nie zniszczyć. No, podoba mi się, wyszło elegancko. A jeszcze pomyśleć, gdzie to wszystko upakować, bo coraz więcej mam właśnie, tak jak mówię, tych różnych przypinek, wlepek, zawieszek, breloczków i tym podobnych. No to potem przy jakimś małej reorganizacji warsztatu. Płytka jest tylko jednostronna. Tutaj nic z tej strony nie lutujemy, tu lutujemy wszystko. Prawdę powiedziawszy, tu wlutujemy układ cały, który na dobrą sprawę on jest radiem. Tutaj mamy gniazda, encoder tu wchodzi, zasilanie, gniazdo antenowe. No tutaj naprawdę nie ma nie wiadomo jakiego rozwodzenia się nad tymi elementami. Trochę tych dupsików trzeba jednak polutować. Ja to na szybko zrobię i przechodzimy do tych poważniejszych rzeczy, bo potem tu przychodzi tylko Arduino i ten shield, który jest poskładany już, ten interfejs, cały sterownik tego, więc mam nadzieję, że się uwinę z tym w miarę szybko i mam nadzieję, że mi się to dzisiaj uda uruchomić. Chciałbym, żebyście też jak najszybciej to dostali. Jeśli to będzie działało, to powiem Wam, to, to będzie coś, bo ta wersja jest rozwojowa, tam będzie można nawet G P S-a dołączyć, A P R S-a można będzie dołączyć. Fajnie jakby to ze mną zostało i ze mną to chodziło, jeździło i gadało. Oczywiście należy wspomnieć, że wysokiej jakości płytkę dostarczyło P C B Way, która naprawdę staje na wysokości zadania z szybkością realizacji wysyłki i jakości. Fajnie te płytki wyglądają. Aż się chce lutować.
Dobrze idzie. Lutuję już sobie stabilizator. Jak zapewne kojarzycie, kondensatory elektrolityczne są zazwyczaj takie T H T przewlekane. No, ale są też kondensatory elektrolityczne, które są S M D. I to są takie metalowe puszki. Z ciekawostek bardzo często w komputerach się psują. No, <clears throat> na płytach głównych padają bardzo często. Nieraz właśnie naprawa polega na wymianie takich kondensatorów. Teraz słuchajcie, druga co do ważności rzecz tutaj, czyli moduł radia. To to ustala nam tak naprawdę częstotliwość, no pracę całego układu.
Jest taki myk, że on przychodzi tutaj od góry, a od spodu przychodzi Arduino. Trzeba zrobić tutaj tak, taki właśnie ekwilibrystykę z goldpinami, ponieważ jedne muszą być wlutowane tutaj pod gniazda, ale od spodu muszą wystawać tak samo pod, muszą być piny wystające, żeby wczepić Arduino. Trzeba będzie się pobawić z lutowaniem tego. No dobra. Wygląda to w ten sposób, że mamy takiego sandwicha, taką kanapeczkę. Tak to wygląda. Nie jest to jakieś super wielkie. No. Sterowanko, antenka i git. E, dobra. Co tu jeszcze trzeba zrobić? Trzeba zrobić, zestroić filtr pasmowy. Znaczy się, można tego nie robić, można pominąć i możliwe, że ja to tak też odpalę bez, ale muszę tutaj właśnie zrobić ten filtr, no chyba że mi jednak się odwidzi, zrobić wsad do Arduino. No i tam takie dupsy pozostałe, jak chociażby właśnie encoder. No zaraz go przylutuję też. No, ale nie będę was zanudzał dzisiaj. Zobaczymy się następnym razem na testach już po odpaleniu tego urządzenia. A już nie mogłem wytrzymać wam pokazać taką zajawkę właśnie w pierwszej części. Także dzięki i do zobaczenia za kilka dni.